Hop, hop gruby, hop, hop, super, grzeczna świnka. Gruby, hop, hop gruby, hop, hop, super, grzeczna świnka.
Jak gra,
Miksona.
Mikson opór jest...
Jaki skurczyk, Krzyku, ja mam Dead Harda.
Opór jest daremny, Mikson.
Ja go wypierdolę w kosmos.
Oj.
Ej, nie! Wynocha!
No, no co?
Wynocha!
No i...
Wynocha!
Oczywiście uciekasz, no.
Wynocha!
Dobra, wiecie co? Chyba idziemy już.
Kacper ma Z W.
Um, guys? Um, guys? Czekaj, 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 czekaj. Nie.
Czekaj, bo to, to jest technika.
Cześć.
Dzień dobry. Uderz mną, uderz mną w Huberta, w Huberta mną pierdolni.
Chodź, mój mały przyjacielu, idziemy zwiedzać świat.
Kurde, drzwi się nie da wyrwać.
Widzisz co? Ja cię, patrz, ja cię będę tu... Widzisz tam coś? Wi widzisz tam coś?
Nie, dalej, dalej jest...
Dobra, dobra, dobra.
Lodówkę otwórz, otwórz Lodówkę,
Uważaj, widzisz tu coś?
Jest diament, jest diament.
O, diaksa? Dobra, to to się wymieniam.
O, czekaj, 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 Krzywo, chodź, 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 to jest dużo warte, więc to trzeba uważnie, tylko
Poczekaj.
O kurwa.
Kurwa!
Ktoś mi wysadził strengtha. Odpowiadacie politycznie i prawnie za to.
Ty, ty, co to jest?
Co ty wyciągasz? Ej, to moje, to moje, ty!
Co ty wyciągasz? Co ty... Co ty wyciągasz?
Co jest? Co to jest?
Co, co wy kurwa robicie, ty?
Ała, ała!
Ty mam pieniądze!
Ej, no
Kurwa, ej, chłopaki, bo ja wybu wybuchnę!
Bomba, bomba,
Ej, no joke, to jest dobra, to jest dobra.
Trzyma! Czekaj, nie patrz się na mnie, ani... O, widzisz, żygam.
Się po...
Mikson, jesteś sam. I nie jestem pewien, jak do tego podejść.
Hubert nie wie. Czekaj.
Moonwalk jeszcze, klasik moonwalk, moonwalk, kurwa, na koniec.
Weź Diversa rzuć.
Jeszcze, czekaj.
Weź Diversa rzuć.
Szczęście się pytanie trafiło,
Myślicie, że tam pójdzie?
Tak, dawaj.
Czekajcie.
Ty możesz wiele różnych rzeczy robić.
Czekaj.
Ty jesteś tutaj wrogiem.
Tak?
A poszedł, poszedł, tam poszedł.
Przerzuciłeś tutaj kamień, prawda?
Na ósmą trzydzieści.
Kurde, nie trafiłem! No i...
Aha! Tam leży Kacper, to Kacpra trzeba ocalić. Odejdź ode mnie, pomiocie.
Żygaj.
Żygaj, żygaj.
Idzie do ciebie robak.
Kurwa! Zdaj litość.
Ja też nie.
Rodzina nie jest w komplecie.
No to co?
Kacper nas zostawił.
Jak to?
To weźmy może, weźmy może znokautujmy Kacpra i go od razu wsadźmy tam do tego, do statku.
To jest całkiem dobry pomysł. Weźmy go po prostu prze, przewróćmy, przewróć go.
Nie, dawaj go. Odsuńcie się, odsuńcie się.
No.
In my car right after a beer. Hey, that bomb is shaped like.
Ja go wezmę, ja go wezmę. Moc przyjaciół, kurwa, wszyscy w czwórkę.
Że jak się czuliście z tym, że serce bije, a
No to jest.
A, dziękuję.
killera brak?
Eee, szczerze? Czy to, co chcesz usłyszeć?
Szczerze.
Um, dobra, pytanie.
Hubert przyszedł po swoje polędwiczki. Nie wiem, z której strony nadejdzie.
Tak przyniósł je po prostu. Krzychu, Krzychu, Krzychu.
Marnuj kasę, marnuj kasę.
Dobra, Krzychu tak, wczoraj, tak wcześniej napieprzał pozytywką, że...
O, plemnik!
Do kotła! Do kotła!
Gruby stał się gruby.
Łańcuch za czterdzieści koła.
Nie żygaj! Nie żygaj! To przeczekajmy go.
A możesz ty mnie obijać?
Pierdol się.
Dobra, nie wiem, takie coś idę. Mogę, już możemy grać.
Gruby.
Hop.
To jest jak bok, box stop,
Świński prysznic, trzy, dwa, jeden. Świński prysznic.
Gruby.
Fajny, no.
To czekaj, biorę już cokolwiek.
Hi, hi, hi.
Hop, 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 hop!
Myśleliśmy polskie box stop, ty. Tego nie grali jeszcze.
Szelku.
Wynocha.
Co, co ty robisz biegnąc w ścianę?
Wynocha. Mikson, co ty robisz tam?
To, to też to sprawdzić, czy jest jakiś...
To zadrapał mury. Szkoły.
Piotrek! Piotrek zatańczył.
Leży, no.
Sprawdzam,
Gra na gitarce po prostu.
Pożegnalny. Marcin.
Nie ma apteczki.
Dziękuję. Teraz mogę w spokoju spoczywać chyba.
Gdzie jest druga stamina?
Zostaw to.
Babka, robię pizzę, będziesz jadła! Cześć.
Co?
Cześć.
Ja miałem sto H P!
Ja miałem siedemdziesiąt. A my umarliśmy w tej samej sekundzie.
Ta babka jakaś opętana jest. Ta babka jakaś opętana jest.
Mogłem jej jednak nie trzymać za nogi. Łazi dalej. Z kieszeni, dosłownie z kieszeni, kurwa. No i po co tu stoisz dalej?
Nieładnie, nieładnie. Spierdalać tego gena z góry, proszę.
Spierdalaj, Piotr.
Szychu. Szychu? Co to za bomba jest, człowieku?
Das he know, das he know.
No.
Szychu? Szychu, może następny film się nazywać Nienawidźmy Piotrka?
Weź. W ogóle gdzie Mixon leży? Czemu Mixon leży?
Ciekawe.
I ten się śmieje jak ten, ta wiórka z TikToka, kurwa, teraz.
Tomek, zejdź na dół, pójdziemy prostszą drogą.
<laughs>
Generalnie poprzednim razem wszedłem tutaj ciągle w
<laughs>
Mixon tu nie ma palety.
No idź ode mnie! No.
Mi Mixon, co ty?
Nie! No.
Ależ wyrolował grubasa.
Gruby. Gruby. Ogłuszyło mnie, kurwa. Jakbym mógł zacząć klaskać, to bym klaskał. O ty kurwa! Co takie dźwięki wydaje? Jezu!
Co zrobiłeś? Cześć.
Halo? Halo? Halo?
Aha. Co?
Dostałem demencji starczej nagle.
Pójdę.
Co jest? Co się dzieje?
Tepa cię.
Dwa stepa!
Ty na stepa. Jak w Fortnite. Jak w Fortnite.
Chyba się... Żartowałem, nie! Kogoś dalej tepa po mapie, kurwa.
Pan Deshaun może się kurde...
Sean?
Deshaun to... No, dosłownie Deshaun. Sean to zaraz dostanie kulkę. Ten tłusty czarny bebech.
To jest alter ego Huberta po prostu.
<laughs>
Gruby, spokojnie.
<laughs> Uspokój się, gruby.
Mhm.
Anti-aliasing odpal.
Zamknij ryj.
Odpal anti-aliasing, bo tak, takie ten, takie ostre są te kąty.
No i nie wiem co, boli się to?
Mhm.
Ludzie konia walili do kwadratowej tej, Lara Croft, a ty narzekasz.
Ja też.
Ale co ty też?
Dobra, to zaraz będę.
No i... No i kto mi zeżarł staminę?
Dobra, Zaraz będę, cześć.
Ja nie.
Tomek!
Muszę iść po zakupy. Czemu mi granat wzięliście?
Nie tylko ty grubasie głupi.
Oddajcie mi granat! Oddajcie mi kurwa granat!
Nie, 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 dwie staminy wziąłem!
Gruby skończył gena, weź się ogarnij.
Czemu ja nagle od razu?
Gruby?
Bo on jest blisko.
Nie jest, nie jest.
Ale w sekundę muszę się tutaj znaleźć.
Jest To jest humiliation, bro.
O Boże.
To jest humiliation, no. Chodźcie do
<laughs> Co ty odpierdalasz?
O Jezu, skręcenie tym to prawda.
Bo on tu biegnie, bo ja czuję serce.
No on tam biegnie do... gdzieś do was chyba. Nie wiem.
W którą... Dobra, nie w tą stronę.
Sobie.
E, po, tak, jak się patrzy od przodu tego domu, to w lewo. Nie, ja dosłownie go jakby zrobiłem ten, ten, ten gest jakby przywoływanie i wskazałem na jakąś losową szafkę i zacząłem uciekać.
Nie
<coughs> Czy on cię goni, Mixon?
Nie, go nie?
Ja go wziąłem na spacerek.
No, faktycznie.
Tutaj chcę, chcę, żeby Piotrek się nabrał na coś, ale nie potrafię go zmusić do tego, żeby on przyszedł do gena.
Bywa no.
Nie w tą stronę, a nie ty, nie tu.
Gościu, możliwe, że nasłałem na ciebie płatnego zabójcę.
Jesteś na drugim
<laughs>